Będzie ten tytuł jak jasna cholera i powinniśmy być pierwsi. Kiedyś tak było i pamiętam taki czas, kiedy niejaka Kaja, gwiazda polskiej estrady, wytoczyła proces Google'owi za to, że na hasło Kaja jest na drugiej stronie, a nie na pierwszej. A na pierwszym miejscu jest jakiś gówniarz, który zrobił sajt i w tytule było tylko Kaja. Nie wiem, czy dalej jest prawdą, czy nie, bo mi opowiadał to podpity Googlers, ale opowiem dalej, co było. Otóż ona rzeczywiście złożyła jakieś papiery i w tych papierach było powiedziane, że ona żąda odszkodowania za to, że jest na drugiej stronie, dzięki temu traci ruch, właściwie przez to traci ruch. Wizerunkowo to straszną szkodę jej przynosi, ale też żąda udostępnienia algorytmu Google'a, bo ona musi się zorientować, dlaczego ją przerobił. Nie wiem, za jakie pieniądze by to panowie udostępnili, no ale jej nie chcieli. Ale chcieli ją zaprosić za to do Kalifornii. Dobra kobieta, przyjeżdżaj z prawnikiem, parę lat to zajmie, opalisz się w tym czasie, możemy spokojnie się procesować. Na szczęście ktoś mądry jej wytłumaczył i kupiła ten serwis razem z tym chłopaczkiem. I była pierwsza. Więc ten jeden wyraz to jest ubożuchno, należy tego unikać. Pokażę dalej, dlaczego tak się ma dziać. No i teraz to jest taki grząski grunt, ale będę brnął. Otóż są wielkie kontrowersje i ja tu ze znajomymi z Waxwaya z Poznania organizujemy i tutaj kolega też zacnie nas wspiera, jeśli chodzi o szkolenia SEO. Jest szkolenie podstawowe, jest szkolenie profesjonalne i na tym szkoleniu profesjonalnym dochodzi do tego, że moi koledzy z Poznania siedzą i patrzą na mnie wilkiem, bo ponieważ to, co ja mówię, jest nie po ich myśli. I tak było historycznie. Otóż oni optymalizowali serwis Empiku, a ja zrobiłem Merlina wtedy. I oni powiedzieli tak: na pierwszym miejscu w tytule powinien być empik.com. Dlatego, że jak ktoś zobaczy, że to jest Empik, to na pewno kupi. I później będzie nazwa, tytuł książki i tak dalej. Ja twierdziłem, że najpierw będzie tytuł tego produktu, nazwa tego produktu, tytuł książki czy płyty, a na samym końcu dajemy Merlin. Jak ktoś jest zainteresowany, to przeczyta, nie musi walić w oczy. No i do antagonizmów dochodzi do dzisiaj. Dlatego mówię, że są kontrowersje, jak to ma być. Czy chcemy promować, jeśli chcemy promować nowy brand, nazwę serwisu lub jego domenę, wtedy można je umieścić na początku tytułu. Czyli jeśli jest nazwa własna, no co będę strzępił, pokażę wam na przykładzie.
Miałem takie szczęście, że teraz pracowałem przy rebrandingu T-Mobile'a i pomagaliśmy w postawieniu tego serwisu. Jakbyście zobaczyli gdzieś taki znaczek, to jest mój podpis. Te równa się i ta strzałeczka. No, tam na wielu serwisach jest różnych mniejszych lub większych. Tu się też załapałem. W każdym razie moja filozofia jest taka. Dajmy najpierw słowa i frazy kluczowe, zgodnie z tą wyrocznią, że im bliżej początku, tym ważniejsze są słowa. Czyli telefon, internet, abonament, SMS, a na końcu brand. Ten brand się spokojnie obroni. Tym bardziej, że później mamy w opisie brand jako pierwszy i później dajemy tę całą listę tych innych usług. I pokażę teraz też instrukcję obsługi, jak to robić. To jest przykład tego, że brand na końcu. Jeśli zależy nam na tym, aby internauci znajdowali nasz serwis w wyszukiwarkach poprzez nasze produkty, usługi, słowa i frazy, wtedy należy nazwę domeny serwisu umieścić na końcu, tak jak pokazałem teraz. Czyli najpierw promujemy swoje usługi, produkt, który mamy do zaproponowania, a na samym końcu się podpisujemy. Dla mnie jest to logiczne i to jakby się sprawdza w tych algorytmach i w wynikach wyszukiwania. Proszę się nie bać, nie będę tego czytał. Jak ktoś jest wnikliwy, to sobie będzie mógł sam sprawdzić na prezentacji. W każdym razie w tym nawiasie kwadratowym to jest to, co powinno być w tytule. Pierwsza pozycja, jak widzicie, jest pusta, czyli bez tytułu. Czyli autor takiego patentu jest do wywalenia z firmy. Druga pozycja, nazwa serwisu firmy, jedna z najgorszych opcji, no i tam później się przejeżdżam po tych opcjach. Różne opcje, trzecia opcja, tytuł artykułu, nazwa serwisu firmy. Świetnie się sprawdza. Jak jest odwrotnie, nie polecam i piszę dlaczego. Więc jeśli byście, tu mnie nawet jeden kolega z branży pochwalił, że dałem nawiasy kwadratowe i to się elegancko wczytało do jakiegoś jego programu, który sam produkuje tytuły i ma samogrek z tego. Okej, więc gdybyście chcieli sprawdzić różne okoliczności życiowe, no to tutaj prawdopodobnie są wszelkie możliwe połączenia. Kiedy mamy jeszcze słowo kluczowe, jeśli chcemy jeszcze nazwę produktu, jeśli chcemy jeszcze nazwę serwisu, w jakiej to powinno być kolejności. Ja gwarantuję to, że jeśli ta branża nie jest bardzo zaspamowana, to tego typu rozwiązania promują i wyciągają Takie strony. Teraz jest abecadło. Każda strona w serwisie musi mieć swój własny, indywidualny tytuł. Każdy dokument. To tak można porównać, jakbyśmy mieli, chociaż w stolicy Japonii się to sprawdza, gdzie nie mamy numerów domów przy ulicy, gdzie listonosz ma list zanieść, cholera wie. Do pierwszego domu z brzegu, bo mu się nie chce chodzić. Więc Google ma z tym duży problem, jeśli są zduplikowane tytuły. Dlatego w centrum Webmastera, jeśli wiecie, co to jest... Dziękuję. Centrum Webmastera. Powiem Wam tyle. Nie wiem, w jakich firmach pracujecie, czy pracujecie, czy studiujecie. W każdym razie byłem świadkiem takiej rozmowy w Dublinie, kiedy prezes wezwał szefa informatyków, duża firma, to ze 200 osób, jak na Irlandię to olbrzymi. Poza Googlem to jest więcej tam. I chyba Dellem. W każdym razie wezwał informatyka, się pyta, czy wiesz, co to jest Centrum Webmastera? On mówi, jasne, że wiem. A kiedy tam byłeś ostatnio? No, w zeszłym roku. A tu przyszedł taki klient i opowiada, że jak nie jesteś codziennie w centrum Webmastera, nie obserwujesz, co się dzieje w serwisie, to jesteś do zwolnienia. Co ty na to? Na to kolega powiedział, że nienawidzi tego klienta za pomysł, że się podciągnie. Prezes go rzeczywiście wywalił. Dlaczego? Dlatego, że strona ciężko przędła, bardzo. Centrum Webmastera Google'a to jest takie miejsce, to jest tak, jakbyśmy jechali samochodem i zasłonili sobie cały kokpit. Nie wiemy, ile kilometrów na godzinę jedziemy, ile spalamy, jakbyśmy w ogóle nie mieli takiej informacji. To jest obowiązek każdego właściciela serwisu lub osoby prowadzącej serwis, żeby tam być i patrzeć, co się dzieje z naszym serwisem. I to nie jest formułka Google'owa, tylko jest moja własna. Bo wiem, jakie są tego skutki. Otóż on wyłapuje elegancko zduplikowane tytuły i tam też je zamieszcza i pokazuje, gdzie są błędy. Dlaczego jest z tym problem? Dlatego, że jeśli kilka, kilkadziesiąt, a pokażę Państwu serwis, cały serwis ma ten sam tytuł, to skąd ten biedny robak, który tam wchodzi, ma wiedzieć, o czym są te strony? On wchodzi dalej i szuka. Najczęściej jest tak, że description, czyli opis jest albo pusty, albo też taki sam, więc musi wejść dopiero do treści strony, żeby sprawdzić, o co tam chodzi. Czas spędzony na tym, żeby dojść, jaki jest kontekst strony, jest tak duży, że robot coraz rzadziej będzie tam wchodził. I my w Centrum Webmastera mamy piękne wykresy, które pokazują, jak zainteresowanie Google'a spada dramatycznie. I właśnie na nieszczęście Od jednego chłopaka. Pokazałem temu prezesowi, zalogowaliśmy do centrum Webmastera i tam była po prostu kaszana. Na zaindeksowanych 10 tysięcy stron 9 tysięcy to były 404, czyli błędy, czyli ich nie ma. A wszystkie miały ten sam tytuł. To jest taki przykładowo zły serwis. Zachęcam do korzystania z centrum Webmastera. Jest to jedynie słuszne rozwiązanie, musimy wiedzieć, co się dzieje. Tytułów nie należy powtarzać, jak się mówi, piętnuje. O, dobre słowo, piętnuje w centrum Webmastera, pokazując duplikaty. Mówi, baranie, zmień to, bo mi się znudzi, nie będę cię odwiedzał wcale. To jest fajny temat. Panie, a jak napiszę nazwę swojej firmy dużymi literami, to będę wyżej czy niżej? Mówię, nikt tam nie kliknie w to, prawda? Nie należy przesadzać. Należy stosować duże litery zgodnie z zasadami polskiej gramatyki. Czy tam gramatyki kraju, dla którego robimy ten serwis. Nie ma co przeginać. Przyjęło się, przynajmniej jestem starej daty, że duże litery to jest krzyk. Jeśli chcemy na kogoś wrzasnąć, to wtedy piszemy dużymi literami. Czy to jest komunikator, czy to jest tytuł, wszystko jedno. Czyli właściwie ktoś chce na nas wrzasnąć, albo myśli, że jesteśmy idiotami i jak napisze dużymi literami, to łatwiej się to przeczyta. Nie. Nie należy pisać całych tytułów dużymi literami. Skutek będzie odwrotny do zamierzonego. Wręczę. Jak ktoś będzie miał inne doświadczenia, to na końcu będzie mail, poproszę o info. Następne. Już jesteśmy w połowie, spokojnie. Tytuł musi zawierać kontekst strony. Należy wykorzystywać słowa i frazy występujące w treści strony. Dla mnie to jest logiczne. Nie dla każdego tak jest. Otóż cwaniacy, czy quasi-cwaniacy myślą, że jak w tytule napiszą mężatki, mulatki i inne pielęgniarki, a serwis ma o bitwie pod Grunwaldem, to będzie na pewno często odwiedzany i będzie wysoko. Takie gusła jeszcze krążą po internecie. Kiedyś było tak, w czasach przedgooglowych, że jak chcieliśmy się wypromować w serwisie onetowym, no to tytuł był po Bożemu. Bitwa pod Grunwaldem. Opis był historia bitwy pod Grunwaldem. A później był taki tag keywords. I w tym keywords wpisywało się wszystko, czego tylko ludzie szukali. Czyli mężatki, GSM i różne inne rzeczy. Znacie Państwo statystyki onetowe, czego ludzie szukają? Aha. No to mam łakomy kąsek. Gorąco jest, wiem, dlatego podgrzeję atmosferę trochę. Taki adres boxyonet.pl.
Pierwsza erotyka. To pierwsze hasło to jest lekko moderowane, to znaczy moderatorzy onetowi, z tego co wiem, to wrzucają wam tutaj wszystko to, czego nie da się wyświetlić. Wszelkie bluźnierstwa, które ludzie wypisują, to są wrzucane do wora. Jest tego 144 tysięcy dziennie. Drugie miejsce film erotyczny, trzecie dojrzałe, czwarte zdjęcie erotyczne. W okienko Google'a wpisywane jest hasło Google. W Onecie. Czytam dalej. Amatorki, NK w okienku Google'a, nastoletnie, nasza klasa. Okay. Serwisy erotyczne, blondynki, ogłoszenia towarzyskie, lotto, seks, mężatki i tak dalej. W zeszłym roku szkoliłem redakcję Republiki Rzeczpospolitą, Parkiet i tak dalej. Ja się pytam, panie, a gdzie są hasła związane z tym, co piszemy? Prognoza pogody na przykład. Albo kobiety. Torebki na przykład się pojawiły. O. Nie wiem dlaczego. Naturyzm, Allegro, seks kamery, nimfomanki i tak dalej, i tak dalej. Na tym stoi światowy internet. I teraz jakbyście zobaczyli, jakie są ilości. Otóż tu mamy gdzieś prognozę pogody, ma 1500 dziennie, a zobaczcie, ile ma erotyka. 150 tysięcy, 170, 200, 220, już nie będę liczył. To jest taka przepaść. Moja teza jest taka, i kiedyś miałem tę okazję sprawdzić, że największe przepływy pieniężne są w branży różowej, albo jeszcze bardziej czerwonej, i na tym świat stoi. Z tego widać chleba igrzysk, no co mamy się wstydzić, no. Tak to jest. Ale są takie też wydawnictwa, które z tego żyją. Jak będzie czas, to jeszcze pokażę różne manipulacje, jak w serwisie o komputerach można napisać o prognozie pogody. Można i to co miesiąc. Albo o wróżce Balbinie. Zaraz będzie. Skąd się to bierze? Ja jestem orędownikiem edukacji na poziomie nauki, jak szukać. Na świecie jest tak, a przynajmniej w krajach cywilizowanych, że na uczelniach jest przedmiot nieobowiązkowy pod tytułem Jak szukać informacji w internecie. Mi się udało studiować zdalnie, co prawda, ale podyplomowe studia robiłem w Stanach i tam mieliśmy taki przedmiot i nam powiedziano, że kiedyś to było bibliotekoznawstwo. Ja kiedyś studiowałem na Politechnice i miałem takie fiszki, wy jesteście za młodzi, nie pamiętacie, były takie mikrofilmy, fiszki, różne cuda. I u nas jakby to zanikło, nie przeszło w tą formę wyszukiwania informacji w internecie. Otóż Polacy są inwalidami, jeśli chodzi o wyszukiwanie informacji w internecie. Można to podle wykorzystać. Ja się staram pójść od drugiej strony i chcę edukować. To z jakimś skutkiem się udaje, no bo W takiej skali makro, ale na uczelniach, w szkołach, w redakcjach właśnie. Axel przeszedł przez to całe, wszystkie wydawnictwa jego, łącznie z Faktem. W zeszłym roku właśnie pracowałem z Press Publiką. I uważam, że jest to niezbędne. Dlaczego? Dlatego, że podstawowy problem użytkownika Onetu to jest taki, w które okienko wpisać to, co mnie boli. Ile tu mamy możliwości? Ja mam akurat Chroma, dlatego mam tutaj jedno okienko. Ale Google Onet przyciąga tym głównym okienkiem i jeśli chcemy wpisać adres mk.pl, no to wpisuje się nie w okno przeglądarki, tylko w okno wyszukiwarki. Jak zrobiłem kiedyś test wśród studentów dziennikarstwa, jakie znacie wyszukiwarki? No i się ktoś tam podniósł i mówi, to ja w imieniu tutaj wszystkich kolegów powiem tak. Najpopularniejszą wyszukiwarką jest Firefox, później jest Internet Explorer, później jakaś reszta, której nie znam. I tak jest. Przeciętny Polak nie wie, czym się różni przeglądarka od wyszukiwarki, bo skąd ma wiedzieć? W telewizji nawet programów nie ma. Myśmy kiedyś próbowali zainteresować TVN, żeby zrobił chociaż dwa programy na ten temat. Powiedzieli, że nikt nie będzie zainteresowany tym kompletnie. Byliśmy w takiej szacownej firmie, która jest konkurentem Google'a, z propozycją, że no dobrze by było, żeby gigant miał jakieś tutaj jakąś konkurencję w kraju. No i zaproponowaliśmy, że mamy pomysł na taki scenariusz, żeby jeździć po Polsce i uczyć wyszukiwać. Na to szef marketingu tego giganta, tutaj europejski, powiedział, a po cholerę ci to? Ja mówię, że mam taką wewnętrzną potrzebę. On mówi, a ja nie mam. Ja mam swoją teorię co do tego i tutaj osoby wrażliwe na... No, gdzie to jest? Laptop. Mam swoją teorię. Może mnie tutaj już więcej koledzy nie zaproszą, to ja muszę powiedzieć. Otóż, im większy jest ciemnogród, tym więcej Google zarabia. Dlaczego? Im bardziej reklama przypomina wyniki organiczne, tym częściej będziemy się mylili i będziemy klikali. A co ma zrobić ten ciemnogród, który nie wie, co to jest reklama, co to jest wynik organiczny? On będzie walił we wszystko. A najchętniej to, co jest najwyżej. Dlaczego reklama jest najwyżej, a nie wyniki organiczne? Dlatego, że to zarabia. Więc walmy w to. Tak samo z boku. Na laptopie to nawet ciężko zobaczyć różnicę między tłem a tym napisem reklamy na górze. Nie można było czarnego dać?
To jest moja teoria. Dlatego nie tylko ten jeden koncern, który jest konkurentem Google'a, ale Google swoi też postaci też nie jest specjalnie zainteresowany tą edukacją. Więc trochę robimy wbrew tutaj, żeby Państwu przekazać informacje też przy okazji, jak szukać i jak się nie dać złapać. W pułapki takie, które spowodują, że znajdziemy nie to, czego szukaliśmy, nie to, czego chcieliśmy szukać, lub daliśmy zarobić konkurencji. Pokazujcie zegar, jak już ponad miarę, dobrze? Sorry. Ja się rozpędzę, to bardzo dużo gadam, także przepraszam. Bo ten temat, o którym tutaj mówię, czyli podstawy wyszukiwania i filozofia wyszukiwania, jest na 2 dni, więc przyniósłbym wam suchy program, byśmy trochę posiedzieli. Każdy ma jakieś sprawy. Należy unikać używania tytułów domyślnych lub niejasnych, takich jak strona główna lub nowa strona 1. Jakiś to jest ulubiony temat dla twórców stron. Strona główna. Po prostu bajka. Uwielbiam to. Słucham? Zaraz pokażę. A to widziałeś już? Nie? Podglądali, to cenzura już była tutaj. Więc spokojnie, mogę to pokazać. Ja do tego dojdę, jeszcze będziemy się razem śmiać. Nie wiem, czy widać, ale zadałem pytanie Google'owi takie. Znajdź mi frazę strona główna w serwisie intercity.pl. Widzicie, ile ma stron głównych? 1620. Tam na górze liczba. To robiła szacowna agencja, żeby nie było. Co więcej, jeszcze w opisach się strona główna też pokazuje. Strona główna pstryka jako nagroda. To jest kpina po prostu, no co będę więcej mówił. W każdym razie są takie CMS-y, które mają ustawione tą stronę główną, ale za przeproszeniem zasadnym obowiązkiem takiej firmy jest usunąć to, bo użytkownik nawet może nie wiedzieć, ta firma, która zleca. O stronie głównej już się przejechali. Odmiana wyrazów. I tutaj szacunek dla wielkiego G już coraz lepiej odmienia i coraz bliższy jest poprawnej polszczyzny. Do Bralczyka jeszcze trochę brakuje, bo w tym Zakopanem to Honolulu nie bardzo, ale wreszcie już się coś daje zrobić. Ja miałem w zeszłym roku taki przykład na odmianę wmurowanej roślinie i tutaj kompletnie się gubił.